Witam, witam, witam na live'ie. Szyję sobie live'a też na Rumble dzisiaj. Tam niewiele mi zostało czasu, lekko ponad godzinę, więc godzinny, godzinnego live'a będziemy mogli sobie zrobić na, na Rumble. Tutaj na temat przeszacowania przede wszystkim Amerykanów, którzy w tej chwili zostali postawieni lekko do kąta. Właściwie nikt nie wie, co będzie dalej. Nikt nie wie, co będzie dalej z tym wszystkim. W każdym bądź razie, w każdym bądź razie Ukraińcy nie chcą się poddać pod dyktat Trumpa. Myślę, że dobrze. Tyle istnień ludzkich, tyle potu i krwi, także to w tej chwili to tak nieładnie troszeczkę się tam to wszystko układa. Ale my powinniśmy myśleć o sobie. Dobra, sobie tutaj przygotuję. Dobrze, to tutaj mamy już podcast. Dobrze, tak jest. Zaraz dam linka na Rumble. Pi, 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 ti, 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 ti. Okej. U. Okej. Trzeba będzie coś tu popoprawiać, coś mi się wydaje. Kopiuj, dobra. E, witam, witam, witam. E, witam kolega Andrzeja, dawno niewidzianego. Cześć, dzisiaj będzie temat, e, będzie do, e, na Rumble oczywiście temat e, no, kadry, kadry, średniej kadry dowódczej, no i trzeba, myślę, że Polska powinna zacząć już myśleć o tym, żeby naprawiać to, co Komorowski zepsuł. Wojna na Ukrainie pokazała, jak bardzo ważne jest dowodzenie. Trzeba rozumieć, co to jest strategia, co to jest taktyka. Na pozycji strategicznej, no to sztab generalny, tu, tam przesuwamy, tu robimy. No, a taktyka to jest na, na poziomie już, że tak powiem, lokalnym działania pododdziałów. Tak więc Porozmawiamy sobie o szkołach wojskowych, których praktycznie już nie ma w Polsce, poza oficerskimi, są tylko kursy, kursy pod, podoficerskie, szkół chorążych już nie ma, średniej kadry dowódczej, żeby mieć najlepszą broń. Można mieć najlepszą broń, można mieć naprawdę dobry etos żołnierza i w ogóle dyscyplinę, tudzież inne rzeczy. Jeżeli się nie posiada kadry dowódczej, dobrze wyszkolonej kadry dowódczej, to właściwie, to właściwie taka armia, takie oddziały, no powiedzmy sobie szczerze, są skazane, są skazane przede wszystkim na, na pogrom. Z tego względu, że żołnierz musi dostawać rozkazy, one muszą być spójne, dobre, mądre, przemyślane, a muszą one, po, one muszą być od podoficerów i chorążych, chciałbym tutaj dobrze, dobrze wyszkolonych. Także tutaj chciałbym przypomnieć, że Komorowski, który był, niektórzy nazywają Komoruski, który, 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 moi drodzy, był ministrem obrony, ministrem obrony narodowej, jak pamiętacie, zlikwidował średnie szkolnictwo, zlikwidował średnie szkolnictwo wojskowe. Także, także, także tutaj choice the file, zaraz muszę zmienić tutaj, o właśnie, tak jest, save, close, dobrze. Także doprowadzając do rozszczelnienia całego systemu, systemu szkolnictwa, no i przede wszystkim średniego systemu dowódczego. Także tutaj no to było dodatkowo korpus chorążych rozwiązali i sprowadzili go do korpusu podoficerskiego, co było też no, takie raz, że nieładne, drugi, nieładnie zrobione, drugiej, z drugiej strony no, totalnie głupie, skrajnie głupie. Także to było skrajnie głupie zachowanie. Najwyższy czas wrócić do tego, co było. Chciałbym przypomnieć, że tak, na poziomie podoficerskim półroczne szkolenie w szkole elewów, także wytypowani żołnierze ze służby zasadniczej byli kierowani na kurs podoficerski, tak to się nazywało, półroczne szkolenie, szkolenie podoficerskie, czyli dowódców, dowódcy w stopniu kaprala, prawda, i to otwierało nawet, to otwierało nawet awans do, czasami bywało do stopnia plutonowego, natomiast Półroczne szkolenie dla dowódców drużyn, pomocników dowódców plutonów. Tak więc no i włącznie z tym, że podoficer po kolejnych specjalistycznych szkoleniach, już po szkole podoficerskiej, czyli tak zwanej szkole elewów, potocznie sprawę ujmując, z czasem nabierał zdolności dowódczych, moi drodzy, nawet do dowodzenia plutonem, także nawet do tego stopnia i tak, i to trzeba było utrzymać. W dzisiejszych czasach, a czasy są bardzo niespokojne, no, nie ma silnej armii bez dobrego dowodzenia, to, to jest niemożliwe. Z tego co wiem, to chyba w Polsce są jakieś, nie wiem, kilkutygodniowe kursy podoficerskie, natomiast no, niezbyt chyba wysoki poziom tego jest. Poczytałem sobie dzisiaj w internecie i różnych takich, no to podobno jest to żałosna sprawa. Co do szkół chorążych, nie ma szkół chorążych. Chciałbym przypomnieć, że za moich czasów szkoła chorążych trwała trzy lata. Była to średnia szkoła z poziomem nauczania średniej szkoły publicznej. Kończo, kończ, kończo, ukończenie szkoły było możliwe z maturą, jeżeli ktoś chciał przystąpić do matury. Tak więc otwierając sobie dalszą drogę do dalszej nauki, aczkolwiek, aczkolwiek nie pozwalano dalej się uczyć. No ale teoretycznie, moi drodzy, teoretycznie można było, no bo jeżeli, jeżeli kadet kończył szkołę chorążych po trzech latach, zdał maturę, to teoretycznie miał otwartą drogę do tego, aby, aby studiować, nie? E, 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 Szkoły oficerskiej. P S P chyba to się tak nazywało, także być może to się tak nazywało, u nas w ośrodku było coś takiego. Ogólnie się, ogólnie się to nazywało szkoła podoficerska, czyli tak zwana szkoła elewów, potocznie sprawę ujmując. Tak czy inaczej, moi drodzy, wojsko pod oficerem stoi. Kiedyś było takie powiedzenie, że dobry sierżant jest warty tyle złota, ile waży. Także cóż, no tym sierżantem, czyli do, do, do maksymalnie do starszego sierżanta sztabowego zostawali ludzie właśnie po szkołach podoficerskich, tak więc no, to, to szkolenie było, było ważne, było istotne. No, armia musi mieć podoficerów, to nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej. Nie może być tak, że są to podoficerowie z awansu, czyli, czyli są żołnierze służby zasadniczej, którzy się tam czymś rzekomo wykazali, moi drodzy, no i oni są, i są awansowani, prawda, do, są awansowani do, do stopni podoficerskich. No to by było, to, to by było, powiedzmy sobie szczerze, Nie wiem, według mnie totalnie głupie, totalnie głupie, z tego względu, że podoficer powinien przejść odpowiednie szkolenie, szkoły podoficerskie, czyli tam, gdzie wychodzili już ci żołnierze w stopniu kaprala, czyli podoficera, półroczne szkolenie skoszarowane, moi drodzy, skupienie się na taktyce, skupienie się przede wszystkim na szkoleniu też pod względem uzbrojenia, wydawania rozkazów, szkolenie pod względem psychologii. Podoficer powinien posiadać tego typu umiejętności panowania przede wszystkim nad swoimi podwładnymi, szkolenie w zagadnieniu właśnie też w jaki sposób wymusić wykonanie rozkazu, w jaki sposób ma się zachowywać i tak dalej. To też prawo wojskowe też, to, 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 to. Także, także, także cóż, no to tutaj kwestia, to była, to były kwestie zasadnicze i uważam, że tego typu szkoły, i to nie tylko ja dzisiaj słuchałem wielu audycji, tu na drugim komputerze leci właśnie też audycja na ten temat, też się absolutnie podpisuję pod tym, tutaj dwóch panów dyskutuje na ten temat bardzo wydatnie. Tak więc typowa, nie może być tak, że podoficerem zostaje się z marszu. To jest, nie wiem, może jakaś wybitna jednostka, ale wybitna jednostka z jakimś dobrym przygotowaniem, trudno mi powiedzieć, ale nie wydaje mi się, aby, aby to tak powinno być. Półroczne minimum, półroczne przeszkolenie i to naprawdę w pizdę i na gaz. Półroczne przeszkolenie podoficerskie, wychodzi ktoś taki, notabene jest to wtedy, ma, żołnierze mają szacunek do kogoś takiego, bo chociażby z tego względu, moi drodzy, że on został tym podoficerem nie dlatego, że przyszedł jako szeregowy, tam gdzieś został awansowany do starszego szeregowego, nie wiem za co, tam za czyszczenie butów, prawda, no i raptem zrobili z niego kaprala. No nie wydaje mi się, żeby ktoś go chciał słuchać, także nie wydaje mi się, aby to, aby to zadziałało. Natomiast za moich czasów było w ten sposób, tak jak powiedziałem, była szkoła podoficerska, tak zwana L E W i tam półroczne szkolenie, bardzo o szeroki wachlarz szkolenia, gdzie wszyscy stamtąd wychodzili w stopniu podoficerskim, czyli w stopniu kaprala. Co do szkół chorążych, trzeba było zdać egzamin, dostać się, bardzo ciężka sprawa, to nie była taka prosta sprawa, była tylko chyba jedna szkoła, gdzie, lub dwie, gdzie nie było większych problemów, żeby się dostać, to była Szkoła Chorążych Wojsk Chemicznych w Krakowie i Szkoła Chorążych Wojsk Łączności w Jeleniej Górze.
gdzie kandydatów nie było. Także no to tam, tam można było się łatwiej, łatwiej do, do, do wojsk chemicznych to w ogóle, to była łapanka, nie? Robili łapankę, żeby znaleźć kogokolwiek, kto by, kto by chciał, no to, to była dwuletnia. Szkoły chorąży były dwuletnie i trzyletnie, dwa lata i trzy lata. Dwuletnie szkoły były dla tych, którzy w cywilu już zaliczyli szkołę średnią, moi drodzy, nieważne czy mieli maturę, ale szkołę średnią musieli ukończyć. To była dwulatka, a trzylatka była dla tych, którzy przychodzili przykładowo po szkole zawodowej i dopiero tam trzyletni okres nauki normalnej, cywilnej, matematyka, polski, chemia, fizyka, et cetera, prawda, włącznie z możliwością uzyskania matury. Tak więc plus dodatkowo wszystkie przedmioty te, które były wymagane przez no, nauczanie wojskowe. Tak więc trzyletnie. Trzyletnie szkolenie, ktoś by powiedział, że za długie, tutaj panowie dyskutują, że to były, że okres był zbyt długi, natomiast nie wydaje mi się, aby był zbyt długi, dlatego że chorąży nie może być idiotą, także no chyba, że można postawić taki warunek, że armia nie łoży pieniędzy na, na naukę przedmiotów cywilnych, niech już, niech to wyłoży, te, te pieniądze niech wyłoży Ministerstwo Edukacji w cywilu, a my przyjmujemy tylko i wyłącznie już ludzi z średnim wykształceniem. Można i tak, nie? Można i w ten sposób i wtedy można skrócić okres nauczania, tak jak wtedy to było, do dwóch lat, ale dwuletnie minimum dwa lata to jest absolutne minimum i, i już na Rumble będę chciał ten temat obgadać, dla, według mnie dlaczego to akurat tak. Mam nadzieję na telefony, no bo tutaj się dużo też dzieje, telefon już na Rumble, nie? Będziecie mogli się wypowiedzieć, dużo się dzieje w tematyce, w tematyce, moi drodzy, tego, co się dzieje w tej chwili no, na Ukrainie. Czy Ukraina podda się pod dyktat Amerykanów? Ciekawie się tutaj zaczyna dziać. Także tego, także Amerykanie chcą złóż mineralnych Ukrainy, praktycznie no tam ostra jazda jedzie już z tym Zełenskim. Dzisiaj już słyszałem, że może nie trzysta pięćdziesiąt miliardów Ameryka chce zwrotu pieniędzy od Ukraińców. Uznali Amerykanie, że to była pożyczka, którą trzeba oddać. Chcą zabrać minerały. pięćdziesiąt procent tego, co Ukraina ma tych minerałów, to Amerykanie chcą za i tak dalej. Tam się jeden wielki młyn, moi drodzy. Panika w Europie jest przeogromna, z tego względu, że nie wiadomo, czy Amerykanie się wycofają z Europy i pójdą na Pacyfik. Tak więc <clears throat> I, i kto jest zdolny, <clears throat> i kto jest zdolny do obrony Europy? W tej chwili Polska ma największą i najbardziej sprawną armię w Europie. To już żadna tajemnica, o tym już piszą wszyscy, także z Brytyjczyków się śmieją, że mają więcej admirałów niż statków, bo to jest prawda akurat. Na każdy okręt wojenny Royal Navy przypada dwóch admirałów, na jeden okręt dwóch admirałów, to trochę dużo, kurwa, także więcej admirałów niż okrętów, także jest to, to, no, to jest to kupa śmiechu z tym. Niemiecka armia praktycznie nie istnieje. Jeżeli chodzi o Francuzów, moi drodzy, to, to jest jedna wielka degrandolada, cała reszta to już szkoda gadać, także to już szkoda gadać. <clears throat> Jeżeli chodzi o Litwę, Łotwę i Estonię, są to pasażerowie na gapę, których trzeba utrzymywać i sponsorować, z tego względu, że praktycznie armii nie mają, praktycznie sprzętu nie mają, lotnictwa nie mają, kurwa nic nie mają, także i trzeba ich, no, trzeba ich holować. No, witam, także no, biorąc pod uwagę jeszcze ilu jest Litwinów, Łotyszy i Estończyków razem wziętych, także to, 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 to no. Ja rozumiem, że najsilniejszej armii w Europie, ja nie twierdzę, że polska armia jest tak silna, że odparłaby atak ruskich czy kogokolwiek. Ja twierdzę i nie tylko ja tak twierdzę, to nie tylko ja się z tym pod tym podpisuję, że w kontekście, w stosunku do innych, którzy są, moi drodzy, no to my jesteśmy numer jeden. Także nie no, ja, ja, ja to rozumiem, że ja, ja rozumiem, tutaj kolega Andrzej się śmieje, bo ja rozumiem pewne zagadnienia typu brakuje butów, brakuje mundurów, mundury się rozpadają, brakuje amunicji, brakuje, kurwa, chyba wszystkiego brakuje, włącznie z menażkami, łyżkami, widelcami, właściwie wszystkiego brakuje. No, ja nie twierdzę, że jest różowo, ja tylko, tylko mówię, że w, w kontekście do innych, w porównaniu do innych, no to jesteśmy prymusem. W porównaniu do innych. No a dodatkowo trzeba jeszcze dodać jedną rzecz. Moralność i etyka, czyli tutaj powiedzmy sobie szczerze, zaangażowanie polskiego żołnierza. Polski żołnierz to nie jest Francuz, który rzuci karabin i ucieknie. Polski żołnierz to nie jest kurwa Niemiec w chwili obecnej, który napierdziela w stringach we wszystkie kolory. No i polski żołnierz to nie jest Brytyjczyk, moi drodzy. Polska armia to nie jest brytyjska armia, która wysyłała kobiety ciężarne na, do Afganistanu, także i, albo zwalniała swoich, zwalniali swoich żołnierzy es em esem. Także cóż, doda, a tak poza tym sił lądowych Wielka Brytania praktycznie nie ma.
Biorąc pod uwagę A H sześćdziesiąt cztery A, czyli Apache, Polska będzie, jeśli już nie jest numerem jeden w Europie. Dojdą teraz myśliwce najnowszej generacji, aczkolwiek nie są to najlepsze modele. To, co Polska dostała, to jest, powiedzmy, że no, trzecia kategoria tych myśliwców. To tak jakbyście widzieli Mercedesa S, moi drodzy, nie każdy Mercedes S jest limuzyną. Tak samo nie każdy F trzydzieści pięć jest najnowszej generacji. Także to tak, to tak na marginesie. To zależy od wyposażenia jeszcze, no ale jednak mamy najwięcej czołgów, jesteśmy właściwie najlepiej uzbrojeni w tej chwili w Europie. Gdybyśmy posiadali broń atomową, no to praktycznie nawet w, w systemie nuclear sharing to praktycznie jesteśmy numer jeden, a, a było założenie, że miało być trzysta pięćdziesiąt tysięcy, polska armia miała liczyć nawet do pół miliona, niektórzy mówili, no to, moi drodzy, lewar konkretny, także, także, także cóż, dodatkowo etos żołnierza polskiego, moi drodzy, to nie jest, nie ma porównania w Europie, nie ma odniesienia w Europie. Polski żołnierz nie ma odniesienia, także nie ma z czym porównać. Nie ma z czym porównać, także tutaj pod tym względem to absolutnie bijemy wszystkich na łeb, na szyję. Dobrze, moi drodzy, będziecie mogli się wypowiedzieć, chociaż ja w kontekście, bo to się wiąże. Można mieć silną armię, można mieć, moi drodzy, sprzęt, silną armię w sensie, można mieć sprzęt, można mieć lufy, można mieć super, super artylerię, także królowa bitwy, wojny, artyleria, można mieć drony, można mieć inne historie, no ale jeżeli nie ma się dobrze wyszkolonej kadry, to kto ma dowodzić tą armią? Także jeżeli nie ma się odpowiednio wyszkolonej kadry na poziomie średniej kadry dowódczej, ten, to jest, to jest najważniejszy poziom w odniesieniu takty, taktycznym, także, a tutaj jest wielki kłopot. Tutaj jest, tu z, z tym jest wielki kłopot spowodowany przez Komorowskiego, który będąc ministrem obrony narodowej praktycznie zlikwidował, moi drodzy, średnie szkolnictwo wojskowe. Totalnie zlikwidował, także najwyższy czas do tego wrócić, przynajmniej ja tak uważam. Na Rumble będziemy mieli godzinę, jest godzina dziewiętnasta czterdzieści dwa, poczekamy tutaj jeszcze chwilkę. Zapraszam oczywiście na Rumble, już wrzucam tutaj linka, wrzucam tutaj linka, moi drodzy, do, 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 do Rumble, bo to tam zarabiamy, a nie chce mi się klepać jęzorem za darmo i na darmo. Proszę oczywiście o wsparcie tam, nie tutaj.
Tam też jest opcja jeden dolar, czyli jałmużna na dziada, czyli na mnie. Znalazłem fajne dynamo, które bym chciał, kto wie, może się uda kupić i przetestować i pokazać, przetestować na biurku, no bo gdzie ja więcej mogę testować. Przypominam, że Modek ciągle czeka na nas. No właśnie, także, także i nasza praca przy Starku, witam, nasza praca przy Starku, którą kolega Grzegorz Czaja wykonał, moi drodzy, dla polskiej armii, jeżeli się jeszcze on pokaże cewki odbiorcze, zbudowanie takiego electromagnetic power plant, takiego mini generatora, moi drodzy, to w zastosowaniu wojskowym miałoby to, miałoby to zastosowanie. No, to tak, to tak tylko na marginesie, nie? Bo to jest kwestia produkcji prądu z generatorem, który sam siebie napędza. Ja wiem, co niektórym to przez głowę nie przychodzi. Materiał wideo z testów pana naszego kolegi Grzegorza Czai jest u mnie na Rumble, proszę sobie obejrzeć. Wykręcił na Starku, moi drodzy, na ośmiu cewkach napędu pięćdziesiąt sześć tysięcy obrotów na minutę, co mu dało przecięcie cewki odbioru siedem i pół tysiąca razy na sekundę. <laughs> Kurwa. Nie jestem, jak to zobaczyłem, nie byłem w stanie w to uwierzyć. siedem i pół tysiąca razy na sekundę przecięcie cewki odbioru. To jest, nie wiem, co na ten temat powiedzieć, zobaczymy co dalej, bo on dopiero teraz będzie montował cewki odbiorcze. I no, notabene osiągnął pięćdziesiąt sześć tysięcy obrotów na minutę na swoim Starku, na jedynce, poświęcając tylko napięcie między dwanaście a czternaście voltów, trzy przecinek siedem ampera, czterdzieści pięć watów. Zobaczymy, co weźmie z osiem i osiem z szesnastu cewek odbioru. To będzie jadka dosłownie, także, ale to tak, to tak na marginesie. Dobra, linka tu wam wstawiłem, tutaj linka wam już wstawiłem, jestem, jestem, przechodzimy na Rumble, tutaj dziękuję już, widzimy się tam i zapraszam oczywiście do telefonowania, kontaktu, wspierania kanału, bo, bo, bo w wiadomym celu, nie? Także, także cóż, no to tyle. Dzięki tu, widzimy się tam.